Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale. Tak jak Wam obiecałem, w tym roku chcemy naprawdę iść z kanałem mocno do przodu. Tak więc pojawi się naprawdę masa ciekawych, nietuzinkowych fur. Również chcę iść w stronę vlogów, nie tylko recenzji samochodowych. Dlatego też będzie naprawdę ciekawie. Również będzie się przewijało auto z dzisiejszego odcinka, ponieważ jest to nasze auto, a więc przedstawiam Wam Rolls-Royce'a Cullinana serii drugiej. Zapraszam! Cokolwiek nie powiem o tym aucie, to i tak będą to pozytywne słowa. Dlaczego? Po pierwsze, kupując Rollsa, konfigurujesz, dopasowujesz go do swoich preferencji i po prostu swojego gustu. I ciężko, aby w późniejszym czasie nie odpowiadało Ci coś, skoro firma ta w najmniejszych, najdrobniejszych szczegółach po prostu to auto dostosowuje pod Ciebie. Także dla mnie jest to mój ideał i tak już po prostu zostanie. Ideał ideałem, ale co tak naprawdę się w tym aucie zmieniło? Cullinan produkowany jest od dwa tysiące osiemnastego roku, a właśnie pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego został poddany faceliftowi, dlatego mamy tutaj do czynienia z serią dwa. A więc co się zmieniło względem poprzednika? Mianowicie został tutaj przeprojektowany cały praktycznie przedni pas. W tym momencie światła do jazdy dziennej, jak i również wbudowane kierunkowskazy mamy właśnie w takim kształcie, co czyni to auto wizualnie bardziej takim, jakby to rzec, napompowanym. Również delikatnie przeprojektowany został przedni grill i w chwili obecnej w standardzie mamy również go podświetlonego. W dzień nie będzie tak tego widać, ale nie jest to takie typowo Ordynarne podświetlenie, lecz takie właśnie subtelne, jak to do tego auta pasuje. Jeśli chodzi o boczną linię tego auta, to nie uległa ona znaczącym zmianom, lecz na pewno uwagę przykuwają te, w tym przypadku dwudziestotrzycalowe felgi. Jest to oczywiście nowy wzór i tak jak na Rolls-Royce'a przystało, środek cały czas jest nieruchomy w myśl marki, aby inni użytkownicy drogi mogli podziwiać właśnie logo w trakcie jazdy. Chociaż szczerze powiedziawszy, felgi mają dwadzieścia trzy cale, ale na tle całego auta nie wydają się, jakby miały właśnie taką wielkość. A to dlaczego? Ponieważ wymiary Rolls-Royce'a Cullinana serii drugiej to, uwaga, długość pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów, a szerokość dwa tysiące sto sześćdziesiąt cztery milimetry. Natomiast wysokość, oczywiście ze względu na, e, zawieszenie pneumatyczne, jest zmienna, ale na takim środkowym ustawieniu ma on tysiąc osiemset trzydzieści pięć milimetrów wysokości. Nasza wersja ma właśnie w środku felg linię nawiązującą do właśnie tej bocznej linii, która jest w Rolls-Royce'ach od zawsze malowana ręcznie. Jeśli chodzi o tył Cullinana serii drugiej, to również został on delikatnie przeprojektowany względem poprzednika. A mianowicie dostał on już właśnie taki bardziej zabudowany tylny zderzak, przez co również wydaje się i stwarza pozór takiego bardziej napompowanego. Oczywiście mamy tutaj również dwie podwójnie osadzone końcówki wydechu, lecz nie myślcie, że to auto będzie tak przysłowiowo darło ryja, bo nie o to w tym aucie chodzi. Rolls-Royce przeznaczony jest, jak sama cała historia marki wskazuje, na ciszę, spokój, komfort podróżowania. Oczywiście istnieją firmy, które na życzenie klienta mogą to zmienić, ale moim zdaniem nie o to chodzi w tej marce. Chociaż nie przystoi zaglądać pod maskę Rolls-Royce'a, to my sobie właśnie to uczynimy. A to dlaczego? Ponieważ tutaj również skrywa się swojego rodzaju dzieło sztuki. Mianowicie serce całego pojazdu.
które ma pojemność sześć i siedemdziesiąt pięć dziesiątych litra. Oczywiście wolno ssące V dwanaście o mocy pięciuset siedemdziesięciu koni mechanicznych oraz momencie obrotowym wynoszącym osiemset pięćdziesiąt niutonometrów. Akurat pięknie wyszło nam słoneczko, więc spróbuję Wam również pokazać, jaki naprawdę Rolls-Royce ma kolor, ponieważ nie jest on czarny, lecz gdy w słoneczny dzień pojawimy się tym autem na drodze, to właśnie ma taką głębię i jest taki jakby brązowy, chociaż w nazewnictwie Rolls-Royce'a jest to kolor pomarańczowy. Obejrzeliśmy już sobie to autko z zewnątrz, więc następnym punktem jest zabranie Was w podróż do wnętrza nowego Cullinana serii drugiej. A tutaj również względem poprzednika zmieniło się dość sporo. Zamknijmy sobie drzwi, aby odciąć się od świata zewnętrznego. I pierwsze, co rzuca nam się w oczy w Cullinanie serii drugiej, to to, że doszło tutaj do cyfryzacji. Mianowicie nie mamy już tutaj analogowych zegarów, tylko właśnie cyfrowe. Ponadto również ekran umiejscowiony centralnie nie jest już jak w poprzednich wersjach obracany, lecz stanowi już po prostu taki wyświetlacz nieruchomy. Lecz jeszcze jedna ważna zmiana został, zmiana i niezmiana. Oczywiście został tutaj analogowy zegarek, ale pojawiła nam się tutaj pod spodem figurka, która jest, teraz tego tak nie będzie widać, ale podświetlona i uwaga, Rolls-Royce podaje, że nad podświetleniem tej oto właśnie figurki pracował cztery lata. A więc o tyle, ile w górnej części deski rozdzielczej doszło do znaczących zmian, o tyle niżej została już pełna klasyka. Właśnie tutaj nadal mamy te przepiękne sterowanie nawiewami.
Również i ta część tutaj sterowania nie uległa zmianie i chwała właśnie za to. Oczywiście dalej mamy od kilkudziesięciu lat już sterowanie nawiewami, gdzie nie mamy podanej temperatury, nie mamy tej wartości po prostu temperatury. Temperatura ma być odpowiednia i to nas powinno interesować, chociaż wedle danych, gdy właśnie ustawione są te nawiewy w połowie, to mamy temperaturę dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Co do jakości użytych tutaj materiałów, aby wykończyć to wnętrze, to naprawdę, no, nie można powiedzieć ani jednego złego słowa. Nie wiem, czy pamiętacie z moich shortsów na temat ciekawostek marki Rolls-Royce, iż skóra używana właśnie do wykończenia tych aut pochodzi tylko i wyłącznie z byków, które są hodowane na specjalnych pastwiskach, aby uniknąć skaz typu ukąszenia komarów. Tradycję w nowym Cullinanie serii drugiej widać dosłownie wszędzie, ponieważ ten panel od kilkudziesięciu lat praktycznie jest w niezmiennej wersji, zarówno jak i tutaj po prostu te klamki. Tutaj to wszystko jest właśnie wykonane z tej chromowanej stali. Oczywiście opcją również jest wytłoczenie Spirit of Ecstasy na wszystkich drzwiach, zarówno przednich, jak i tylnych. Także kolejny raz marka Rolls-Royce pokazała właśnie tym modelem, że nawet idąc z duchem cyfryzacji, można zrobić to w sposób naprawdę z dobrym gustem, jednocześnie nie zaburzając tej stylistyki znanej już od kilkudziesięciu lat. A więc o tyle, ile z przodu zobaczyliśmy sobie już to autko, to przejdźmy sobie do tylnej części. Mianowicie jeszcze te drzwi są o, otwierane praktycznie prawie do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Oczywiście, jak to tradycji stało się zadość, drzwi otwierają się przeciwstawnie do drzwi przednich, czyli tak zwane kurołapy. Oczywiście w drzwiach znajdziemy Znane i lubiane parasolki, sygnowane również logiem marki. No i co my tutaj z tyłu znajdziemy? No, luksus, luksus i jeszcze raz luksus. Luksus przede wszystkim widać już na podłodze, ponieważ mamy tutaj również ten no mega miękki dywanik, taki no naprawdę gruby. No to jest właśnie to, z czego słynie ta marka. Dbałość o detale, o wygodę. Zobaczcie przecież nawet te nawiewy na nogi. To wszystko jest z chromowanej stali. Każdy detal, te szyny siedzeń. No naprawdę poezja. Oczywiście możliwości zagospodarowania miejsca z tyłu w Rolls-Royce jest milion. Można mieć tak właśnie my mamy wersję pięcioosobową. Można mieć również wersję czteroosobową. Wtedy tutaj po prostu jest taki tunel. Można mieć lodówkę, kieliszki. Naprawdę ogranicza nas w tym momencie wyobraźnia oraz grubość portfela. W naszym przypadku mamy tutaj wersję pięcioosobową, najbardziej dla nas praktyczną, również z tymi właśnie miękkimi zagłówkami. Właśnie te wszystkie detale pomarańczowe, zarówno e, naszyte tutaj na zagłówkach, jak i wszystkie te pomarańczowe szycia są nawiązaniem do tej właśnie linii zewnętrznej umiejscowionej z boku pojazdu, jak i właśnie na felgach. Oczywiście nie mogło zabraknąć w naszej wersji również elektrycznie otwieranych stoliczków, jak i przyciskiem z lewej strony wysuwa nam się ekran multimedialny dla pasażerów. W tym momencie mamy możliwość podłączenia również pod ten ekran urządzeń zewnętrznych, czyli na przykład telefonu, aby odtwarzać sobie po prostu wszystkie e, Filmy bądź słuchanie muzyki. I co jest jeszcze najważniejsze, nie jesteśmy w tym momencie zobligowani, aby kupować słuchawki tejże marki, ponieważ wszelkie słuchawki, na przykład, które mamy i lubimy i w nich nam się najlepiej słucha muzyki, możemy połączyć z tym systemem Bluetooth. Drzwi w Rolls-Royce oczywiście zamykane są elektrycznie, zarówno te przednie, jak i te tylne. O, kurołapy. Gdzie pospieszyłem się, zamknąłem te drzwi, ale zapomniałem Wam pokazać najważniejszego, czyli grubość tych drzwi i zarazem to wygłuszenie. Gdy po prostu te drzwi się zamykają, to tak jakbyśmy trafiali do innego świata, odciętego całkowicie od świata zewnętrznego. Po zajęciu miejsca z tyłu, oczywiście i od strony wewnętrznej mamy przycisk zamykania drzwi, a pod spodem przyciski regulacji zagłówków. Tak jak właśnie już było poprzednią stoliczek rozsuwany elektrycznie, ale no z czego słynie Rolls-Royce? Znakiem charakterystycznym tej marki było zawsze to piękne, gwieździste niebo. W naszej tutaj konfiguracji również to niebo jest z efektem zarówno mie-, po prostu mieni się, tak jakby gwiazdy znikały oraz, e, się pojawiały, ale i również efekt spadających gwiazd. Jeżeli również musielibyśmy przewieźć coś dłuższego, to wtedy tutaj w drzwiach mamy przyciski, które umożliwiają nam właśnie przewrócenie tylnego siedzenia. Wszystko oczywiście odbywa się elektrycznie, zarówno złożenie, jak i rozłożenie. Przejdźmy sobie teraz do bagażnika Cullinana. Oczywiście tak, w poprzedniej wersji jest to bagażnik dzielony na dwie części, górną oraz dolną, które są od siebie niezależne. Po otwarciu dolnej robi nam się taka półka, na której dwie dorosłe osoby mogą śmiało usiąść, ponieważ udźwig tylnej klapy jest około dwustu kilogramów, Nie wiem, czy pamiętacie, w shortsach kiedyś pokazywałem Wam również, że istnieje możliwość domówienia tutaj takiego zestawu piknikowego, mianowicie są to dwa krzesełka oraz taki stoliczek. Nie wiem jak w tej wersji, w poprzedniej wersji kosztowało to około stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Również i ze strony bagażnika mamy możliwość przewrócenia tylnej kanapy i jeszcze jeden przycisk znajdujący się właśnie obok przycisku opuszczającego dolną klapę, mianowicie podłoga w Cullinanie serii drugiej może się również podnosić częściowo, jak i opuszczać. Teraz ta właśnie najprzyjemniejsza część testu recenzji, czyli po prostu sama jazda. Powiem Wam tak, nieważne czy to jest Cullinan, czy to jest Wraith, czy to jest Ghost, czy Phantom, po prostu tymi autami się płynie. One nie jadą, one płyną. Tutaj każdy element tego zawieszenia współpracuje ze sobą tak, aby po prostu te nierówności jak najmniej były odczuwalne. Taki z mojej strony <laughs> żart, nie żart, to moim zdaniem jest najdroższy na świecie lek nasenny. Uwierzcie mi, że wsiadając pierwszy raz do niego i przejeżdżając odcinek około pięćdziesięciu kilometrów, tak jak nigdy w żadnym <laughs> aucie nie chciało mi się spać, tak po prostu tutaj oczy aż mi się praktycznie same zaczęły zamykać, ponieważ to jest tak, jakbyście siedzieli w swoim najwygodniejszym fotelu, gdzie jesteście otoczeni takim ciepłem, bo inaczej tego nazwać nie mogę, ciepłem domowym, przy dobrym filmie. Po prostu tak się czuję w tym aucie. I tutaj nie ma naprawdę nic, żadnej dyskusji, że coś w tym aucie by mi się nie podobało. To, ta, to jak jedzie Rolls-Royce, tak nie jedzie żadne auto. Druga rzecz, oczywiście, bo tego sobie też nie powiedzieliśmy, mamy tutaj wszystkich asystentów, którzy pomogą nam w jeździe, czyli asystent pasa ruchu, aktywny tempomat, którego czułość również możemy ustawić. E, tak, w tym momencie na wyświetlaczu przeziernym wyskoczyła mi kontrolka radarowa, że jest tutaj fotoradar. E, oczywiście asystent hamowania, wszystko, co możemy sobie na tą chwilę wymarzyć w aucie, to właśnie to tutaj jest. Więc czytanie znaków, e, to co wszystko znamy również z innych marek. Jeśli chodzi o spalanie tego auta, no tak, dwanaście cylindrów, sześć i siedemdziesiąt pięć dziesiątych litra pojemności, waga ponad dwie tony sześćset, no to spalanie również nie będzie wynosiło pięciu czy sześciu litrów. Mianowicie obecnie średnia, jaka nam pokazuje, jadąc drogami krajowymi, gdzie najczęściej, e, ograniczenie jest do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, spalanie wychodzi w granicach szesnastu litrów. Także myślę, że jak na tą klasę auta, na to sp-, na ten po prostu wielkość silnika oraz masę, jest to bardzo akceptowalne. Zresztą w Rolls-Royce o spalaniu się nie mówi. Ale niech Was również nie zwiedzie, że to jest jakiś dziadkowóz, ponieważ mamy tutaj siedem litrów, niecałe siedem litrów, pięćset siedemdziesiąt koni i uwierzcie mi, czuć to przyspieszenie. Czuć, tym bardziej, że, e, na tą masę ma około pięciu sekund do setki, także no, robotę robi. A na dziś to już wszystko. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć!